Dzwonią dzwonki, już czas.
Dzwonią dzwonki,
Mm, już czas.
dzwonią dzwonki. Mm, mm. Stępułki uginają się pod ciężarem szronu. W witrynach miasta blask, tysiące neonów. Kawa stygnie szybko, ja wpatruję się w światła. W radiu grają to samo, a lista jest zbyt długa. Ale to ten jeden wieczór, ten jeden moment w roku, gdy czas zwalnia, choć zegar już jest w amoku. Pachnie cynamonem, pierniki już stygną. Zasłaniam okno, ale w sercu mi widno biały obrus, puste miejsce, wiesz, o kim myślę. Ostatnia minuta ciszy.
Dzwonią dzwonki, dzwonią dzwonki, to jest ten beat.
Dziś nikt nie śpi, dziś nikt nie śpi, to będzie hit.
Właśnie teraz, właśnie teraz kończy się bieganie.
Cały rok na ten moment, na ten jeden dzwonek. Zamień szarość na złoto, w twoich oczach widzę to. Nie chcę nic, tylko ciebie i to święte ho ho ho. Zamień szarość na złoto, w twoich oczach widzę to. Nie chcę nic, tylko ciebie i to święte ho ho ho.
Wszystkie plany, telefony, maile dziś znikają. Problemy chowam głęboko, niech odpoczywają. Choinka błyszczy mocniej niż największe gwiazdy Hollywoodu. Nie myślę o niczym, tylko o tym, co jest u progu. Pamiętasz zeszły rok, śmiech, prezenty, te same historie. Dziś powtórka, już widzę, że czeka na nas gloria. Pachnie cynamonem, pierniki już stygną. Zasłaniam okno, ale w sercu mi widno.
Biały obrus, puste miejsce, wiesz, o kim myślę. Ostatnia minuta ciszy. Dzwonią dzwonki, dzwonią dzwonki, to jest ten beat. Dziś nikt nie śpi, dziś nikt nie śpi, to będzie hit.
Właśnie teraz, właśnie teraz kończy się bieganie.
Cały rok na ten moment, na ten jeden dzwonek. Zamień szarość na złoto, w twoich oczach widzę to. Nie chcę nic, tylko ciebie i to święte ho ho ho. Zamień szarość na złoto, w twoich oczach widzę to. Nie chcę nic, tylko ciebie i to święte ho ho ho.
Śnieg przysypał ślady te, które wiodą do nas, ale ten ciepły promień serca w środku wciąż jest dla nas. Tak czekanie jest trudne, ale nagroda jest słodsza. Gdy widzę twój uśmiech, to wiem, świat się nie cofa.
Dzwonią dzwonki, dzwonią dzwonki, to jest ten beat. Dziś nikt nie śpi, dziś nikt nie śpi, to będzie hit.
Właśnie teraz, właśnie teraz kończy się bieganie.
Cały rok na ten moment, na ten jeden dzwonek. Zamień szarość na złoto, w twoich oczach widzę to. Nie chcę nic, tylko ciebie i to święte ho ho ho. Zamień szarość na złoto, w twoich oczach widzę to. Nie chcę nic, tylko ciebie i to święte ho ho ho. Ho,
Ho, ho, ho, ho.
Ho, ho, ho. Dzwonią dzwonki.